Deszcz mnie spotkał, zastał, zaskoczył. Rozbiłem sobie taką plandekę. No, trochę prze, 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 przeczekam i, i chodu stąd. Nie ma gdzie się schronić. Zawsze noszę to przy sobie tam. Wiele nie waży. Ach. Podsumowanie. No, deszcz mnie, tak jak mówiłem, zmoczył i plandekę dobrze, że miałem. No, także dzień dobry i dobry wieczór, jakby ktoś ten. Podsumowanie. No, no jest, nie zmokłem. Takie podsumowanie tutaj, o.
No, mokre jak diabli, nie? No. No. Wisiorki. Mały nakolczyk. Piękny. Ten wisiorek. Ten. No. Na bransoletki. Także no nie, no mokre to nie, no tutaj, tutaj sto pięćdziesiąt gramów mam tam. Ale bez wody, nie? Bez piachu. No. sto pięćdziesiąt do dwustu, no około, prawie, no. Więcej nie ma. No, dobra. To wszystko.
Także ta, taki mój ten, no. Baldachim tutaj zrobiłem, o. Najważniejsze, że człowiek nie zmógł. Dobra.
To wszystko.
Wyszło <clears throat> z wyprawy to i, i, i z obozem. Wyprawa z obozem. Także po, pozdrawiam. Obozowisko. Bursztynowe obozowisko.